Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem House, to jest kolejny odcinek, drugi w zasadzie, dopiero, z Mutant Year Zero. Oczywiście demo do pobrania na Steamie. Co my tu mamy? Arka. Aha, bo mamy... Dobra, mamy tam wschodni posterunek. I przed nami jest raz, dwa i trzy kolejne lokacje, kolejne strefy. Wschodni posterunek jest za nami, czyli raz, tutaj, tutaj. To jest poziom 25, więc to raczej... Natomiast tutaj jest coś ciekawego. Można by sprawdzić, nie? Tylko... No jak tam się dostać, co? Ładnie to wszystko wygląda.
Whoa, whoa, hold up.
Kurczę.
Got two ghouls hiding over there. Think they want to hitch a ride on our elevator. Forget that. Let's sneak around and see if there's any others.
No, tam są. Natomiast ja bym chciał... A, i tak zamknięte. No dobrze. To w takim razie zmiana planu.
Stay back.
Box opens. We go in the box. Box goes in the ark. We take their food, we take their guns. Mutants in the ark. Too many, too many. Mutants are weak. We kill some fast, we kill some slow. But we kill them all. Box is coming. We kill them all.
Róbmy coś takiego. Próbujemy tym... A, za daleko, co? Tutaj zaalarmuję.
Damn, that's good.
A, tam jest jeszcze kolejny. Tu było ich trzech.
Aha.
Come here, filthy, filthy mutant.
O, skubany.
Come here!
O cholera. No to robi się niebezpiecznie, co?
Yeah! Ooh, nice!
Dobra. Dax, co ty tam mi możesz zrobić? Wycofajmy się troszeczkę. I ukryj się.
Kill you dead!
Skubany. Czy ty mu możesz tutaj strzelić jakoś? Co jest? On jest za wysoką osłoną? Chyba sobie jaja robicie. No dobra. Wycofajmy go trochę. A, granat. To nie chcę rzucić.
Overwatch.
Ahaha. No dobrze. Bormin, czy ty go możesz tutaj zestrzelić poza zasięgiem?
Ty trzymaj wartę.
Overwatch.
A ty za zasięgiem. A ty też warta.
Overwatch.
A kurde. I ten, i ten nie trafił. A. No dobrze. Spróbujmy. Co byśmy tu spróbowali?
Overwatch.
No bez jaj. Serio. Kurde. Dobra. Dax, ty musisz się, kurczę, wycofać niestety. Dobrze by było. I weź się ulecz, chłopie. Natomiast tak, Bormin. Szkoda, że dwóch nie można naraz, nie? Ale tak, spróbujmy tutaj. I tutaj.
Bullseye. Cleanly done.
Dobrze. Skubany. Nie mam nigdzie już... Przeładuj. I... Ukryj się. Bormin, ty też sobie przeładuj.
I co? Możesz trzymać wartę.
Overwatch.
O tak.
Enough.
No to było teraz fajne, nie? To było teraz fajne.
Regroup.
Dobra, no to eksploracja teraz. Kurczę, super. To się tak w to fajnie gra. Bardzo to jest przyjemne. Ja już to mówiłem, ale serio. Polecam, polecam każdemu, zwłaszcza, że to jest... Starożytny celownik. Starożytny celownik z laserem. <laughs> Okej. Żelazny celownik z czasów wojny poprzedzającej powstanie Arki. Stary, ale solidny. Zwiększa zasięg dowolnej broni, do której zostanie przymocowany. Ja oczywiście się śmieję, bo wiadomo, że tutaj jest jakby inne uniwersum w tej grze, więc tutaj starożytność to jest powiedzmy 2000 któryś tam rok, nie? Swoją drogą, nawet nie wiem, w jakich czasach się rozgrywa tutaj akcja. Jakoś tak nie śledziłem tego dosyć dokładnie. Notatka. Jaka szkoda, gdybyśmy mieli to ustrojstwo na wymianę. Delta na pewno dałaby nam tę zniżkę, o której mówiła. Okej. Działająca maszyna iskrowa znajduje się na zachód od żelaznego węża. Okej. Czyli mamy jakiś... Może to tutaj jest. Na zachód od czegoś tam. No dobra. Mamy cenny złom.
Bingo! Now for the fun.
No i skrzynia. Być może jakaś fajna spluwka. Okej, fikuśny daszek. Większy zasięg broni. Taktyczny daszek wojskowy. Zobaczmy. Zobaczmy to. A kurde. <clears throat> Ciekawie to wygląda. Tu mamy co? Granat dymny i granat. Okej. Mamy kuszę i to. Bormin, co ty masz? Dubeltówkę. I to. Dobrze. Butelka zapalająca i nic.
Natomiast tu mamy chyba mutację dostępną. Okej. Fajne, fajne to jest. O, mogliśmy tutaj im z daszku jakoś zacząć do nich strzelać. To by było ciekawe, nie? A dobra, teraz tak. No tam się nie dostaniemy. Chociaż próbujmy, zobaczmy. To jest fajna eksploracja. Może tędy jakoś się... A, raczej nie. Raczej nie. Ale złomu zawsze jak najbardziej się przyda. No dobra, tam była ta furtka zamknięta, więc no... Do tych znaków zapytania nie dojdziemy, natomiast przed sobą mamy no, coś ciekawego chyba. Oprócz arki jeszcze. Ale warto rzucić okiem, co? Bardzo to jest, kurczę, takie
Bingo! Now for the fun stuff.
troszeczkę też melancholijne tutaj takie chodzenie, ale wiecie, eksploracja, nie? A ja jestem eksploratorem. Dla mnie to łażenie to jest bardzo, bardzo fajne. Okej, głównie na trupach szperaczy to lekki, elastyczny pancerz. Okej. Czy byśmy go założyli? Na Bormina. Ciekawe, czy... Okej, czyli mają jeden jakby... Co? Jeden plecak? Jak to nazwać? Wiecie, o co mi chodzi, nie? Że mogę używać tych samych przedmiotów na jednym albo na drugim. Mają wspólny, o, wspólny ekwipunek. Tego słowa szukałem. No dobra, no i tu mamy tą windę do arki.
Ale tam coś jeszcze jest. A, też zamknięte. Cholera, dobra, potrzebujemy kluczy jakichś. Więc innym razem. Mam nadzieję, że będzie to dostępne jeszcze tutaj w demie tej gry. Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę pogramy.
The Elder meets us at the elevator. He says he doesn't have a second to lose. The mission's too important. Our mission, he says, is a man. And that man is Hammond. Everyone in the Ark knows Hammond, respects him. He's our lead gearhead, going farther into the zone than anybody else, bringing back the machines that help us survive. He knows how to keep those machines running, how to fix them when they fall apart. Hammond keeps the Ark's heart beating. The Elder says 3 nights ago Hammond took his team of stalkers and headed north, not telling anyone why. They haven't come back. I've never seen the Elder this shaken before. It scares me. He tells us Hammond has a remote cabin in the north that could yield some clues to his location. Me and Dux never patrolled that far before. But the Elder says he has faith in us. He believes in us. So, this mission we accept. Go to Hammond's cabin, search for clues, then find Hammond and bring him back alive. The fate of the Ark depends on it.
No proszę, czyli jednak
Neutralize all mutant intruders.
nie pograliśmy sobie za dużo. Fajne, kurczę, to jest takie mocne też te całe misje są, że to wszystko od nas zależy, albo my, albo po prostu wszystko zginie. Znaczy, jeśli to zrobimy, prawda, jeśli nie zrobimy, no to koniec. Kurczę, dobre, dobre, to jest naprawdę dobre. Więc bardzo gorąco i serdecznie polecam. Jeśli ktoś ma ochotę sprawdzić, a być może później kupić grę. Ja nie będę tego robił, bo czekam też na inne produkcje teraz. Bardzo mocno, więc nie będę miał też czasu, żeby grać w Mutanta. Ale niewątpliwie jest to bardzo Głośna muzyka jest. Nie mogę się skupić aż. Jest to bardzo dobra gra. Dla takich, no dla osób po prostu, które lubią gdzieś tam takie turówki i nie tylko, też dla eksploratorów i RPGowców również się tu odnajdą.
Neutralize all mutant intruders.
Także z mojej strony to tyle, dzięki za oglądanie, nie zapomnijcie o subskrypcji, komentarzu, łapce w górę i tyle. Widzimy się w kolejnych innych filmikach, seriach, etc. No, do zobaczenia, cześć.